Nie ma w polskiej literaturze tak sugestywnego, niby negatywnego, ale z drugiej strony takiego eterycznego portretu szlachcianki. Jak blisko byłaś tej roli?
Mhm.
No bo wiemy, że przynajmniej w tej pierwszej wersji, bo parę dni temu Netflix ogłosił, w tej pierwszej będzie grał oczywiście Marcin Dorociński i Kamila Urzędowska.
Tak.
Jak to wyglądało z tobą? Jak blisko byłaś?
Po pierwsze, nawet nie dostałam propozycji castingu.
Czyli dość daleko.
A, okej. Czyli można powiedzieć, że to było Wigilia Wigilii.
Więc dosyć daleko. Dokładnie. Po drugie, gram Łęcką Adamem Woronowiczem w audiobooku, więc chociaż na tyle ją liznęłam, bo ja uważam, że to jest bardzo fajna, charakterna postać.
Z Adamem Woronowiczem, audiobook. I ona była w twoim wieku. Nie wiem, czy wiesz, początek książki ona miała 18 lat, koniec książki 25. Mało to, kto... Kamila jest starsza. Już nie mówiąc o Beacie Tyszkiewicz.
Mhm. Ale wracając do pana Olbrychskiego.
On był zachwycony, jak mi to mówił. To byłem
Zadzwoniła do mnie jego żona, wyobraź sobie, tak.
Krysia.
Tak, z 4 razy do mnie dzwoniła. Ja dopiero zobaczyłam, bo tam coś robiłam. Mówię, no Boże, co się dzieje? Oddzwaniam. Juleczko, ja muszę ci powiedzieć, że widziałam, że wychodzi produkcja lalki i ja uważam, że ty byłabyś perfekcyjną lalką.
Mhm.
Perfekcyjną Izabelą Łęcką. Ty musisz...
To jest dobry tytuł biografii. Perfekcyjna lalka.
Perfekcyjna lalka. I ona mówi, no ja tak sobie myślę, no dobra, co, ogarnęła mi tą rolę, czy co?
No i no i?
Ja no, musisz zrobić wszystko, żeby się dostać na casting i to ja tak, no to super, no to
A.
Ja myślałem, że będzie lobbowała.
fajnie pod górkę. I mówi mi, nawet jeżeli będzie już ta rola obsadzona, to musisz zrobić tak jak Szapołowska Grażyna, która podobno
Panu Tadeuszu.
Mhm.
powiedziała Wajdzie, że ona będzie lepszą Telimeną i on ma jej dać tą rolę.
Mhm. Bo
No i on tak dostała.
Telimeną była zmysłową. Jak walczyła z mrówkami, to myślę, że całe kino miało erekcję,
No ach, panie.
Więc teraz uwaga, więc rzeczywiście jakoś tak nie dość, że ona wywołała mnie do tablicy, to też wywołała mnie do tablicy połowa internetu, gdzie tam na jakimś Twitterze, czy tam, jak teraz się to nazywa X, ja to nie używam akurat tej aplikacji,
jestem przekonany. Okej.
Mhm.
pisali rzeczywiście, że Wieniawa byłaby dobrą Łęcką. No więc mówię, dobra, no trzeba temu szczęściu pomóc i zdobyłam kontakt do producenta, umówiłam się z nimi, z moją mamą, umówiliśmy się na kawę, nie mówiłyśmy z mamą, o co chodzi.
No.
No.
I pojawił się news.
I powiedział, nie, no ja wiem, po co przyszłyście, ale no dziewczyny, no super miło, że się poznaliśmy, ale od 1,5 roku już mamy po prostu tą Łęcką obsadzoną, więc no
Tą Kamilę, co teraz... Czy oni od półtorej roku już mają z nią?
tak, tak.
Słuchajcie.
Więc nie miałam szans, ale oczywiście no super, bardzo, bardzo gratuluję Kamili i myślę, że zrobi to dobrze, bo jest naprawdę zdolną dziewczyną. No ale jak już zapytałeś,
Ale między Jagną a Izabelą jest no, 4 klasy społeczne.
totalnie <laughs> widzisz,
<laughs> No.
Stawiamy
Przerwa.
od zera do milionera.
kropkę, moi drodzy.
<laughs>
WojewódzkiKędzierski.